Siema, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy Wisła Kraków na modzie, który dodaje pierwszą ligę, zdobędzie Mistrzostwo Polski w przeciągu 15 sezonów. Tak prezentuje się ich początkowy skład. Ja to robię zawsze w każdym filmie, ale mi się wydaje, że warto powiedzieć. Na czas całego sezonu ja przechodzę do innego klubu, do Rochdale, żeby po prostu nie ingerować w rozwój Wisły Kraków. Pierwsza liga w FIFA 23 okazała się bardziej łaskawa niż w rzeczywistości dla Białej Gwiazdy, ponieważ Wisła Kraków z dość dużą przewagą i z dość dużym spokojem awansuje bezpośrednio do Ekstraklasy. Mimo tak wielkiej przewagi Wisły nad resztą stawki, w top 5 najlepszych strzelców pierwszego sezonu pierwszej ligi nie było żadnego przedstawiciela Wisły Kraków. Jakby ktoś się pytał o Puchar Polski, no to wam nie pokażę, no bo jak zmieniam kluby, no to on nagle jakimś cudem znika. Najlepszym strzelcem Zdenek Ondraszek, 21 bramek, 7 asyst, dużo bramek strzelił również Mula, 17, no i Luis Fernandez, naprawdę super wynik, 16 goli i 11 asyst. Takiego obrotu spraw ja się kompletnie nie spodziewałem. Ja nie sądziłem, że Wisła Kraków będzie bić się o Mistrzostwo Polski w drugim sezonie od razu po awansie, ale to, że oni odpadną, a czy że spadną jako najgorsza drużyna ligi, coś śmieszne, wraz z Cracovią, czyli z lokalnym rywalem, to naprawdę nie spodziewałem się tego, tym bardziej, że Ruch Chorzów jakoś zdołał się utrzymać, co prawda ledwo, ale jednak mu się udało. I co śmieszne, oczywiście nie ma żadnego przedstawiciela Wisły w top 5 najlepszych strzelców Ekstraklasy tego sezonu, ale mamy zawodnika z Cracovii, która przecież spadła z ligi, Makuch, 32 bramki. Luis Fernandez po raz kolejny świetne liczby, prawie 20 bramek, prawie 10 asyst, no i fajny wynik strzelecki zaliczył również Bośniak Agan Spahić, 16 goli, no i to jest jedyna dwójka, która wyróżniała się w Wiśle w tym sezonie. Co ciekawe, Piotr Starzyński wypożyczony do Górnika Zabrze. Ten skład Wisły Kraków może no, nie jest jakoś wybitny, no ale też wyjątkowo słaby nie jest, więc no dziwi mnie naprawdę ten spadek. W trzecim sezonie po spadku Wisła Kraków zajęła czwarte miejsce, czyli to daje strefę barażową. Ja wam te baraże teraz pokażę, ale jak oglądaliście moje poprzednie filmy z Ruchu Chorzów i z Puszczy Niepołomice, czy jakikolwiek inny, jeżeli chodzi o te baraże, to one w FIFA jakoś dziwnie działają, także pokażę to wam w formie ciekawostki. Wisła Kraków wygrała ze Stalą Rzeszów 3-2, zaś przegrała w finale baraży o Ekstraklasę ze Stalą Mielec 1-2, ale ja się nie zdziwię, jak nie zobaczymy ani Stali, a zobaczymy Wisłę w przyszłym sezonie. Tradycyjnie w topce najlepszych strzelców nie widzimy żadnego przedstawiciela Wisły Kraków. Gwiazdą kolejnego już sezonu okazał się Hiszpan Luis Fernandez, 21 bramek, 11 asyst. Sergio Benito, również fajny wynik, 17 goli i barierę 10 bramek oceniony na 72 overalla przebił również Piotr Starzyński. Tak jak mówiłem wam w poprzednim sezonie, nie ma sensu, abym wam <laughs> pokazywał baraże, bo Jakimś cudem Wisła Kraków znalazła się w Ekstraklasie i zajęła w niej 11. miejsce, czyli porównując do tego sezonu, w którym pierwszy raz awansowała, no to wynik mamy naprawdę, naprawdę dobry. Jest, mamy pierwszego przedstawiciela w top 5 najlepszych strzelców danego sezonu w danej lidze. W Ekstraklasie Luis Fernandez zdobył 20 bramek. Co ciekawe, ten Makuch z Krakowi, on takie liczby co sezon ładuje, że to jest wręcz niemożliwe. Do 20 bramek Luis Fernandez dołożył jeszcze 7 asyst, 18 bramek, czyli blisko 20 trafień, tak jak jego kolega rodak w zasadzie z Hiszpanii był Sergio Benito. No i po raz kolejny trzecim najlepszym strzelcem Piotr Starzyński, który na ten moment jest już oceniony na 74 overalla. A tak prezentuje się najmocniejszy w teorii skład Wisły Kraków, który utrzymał się po raz pierwszy w Ekstraklasie. No mamy tutaj kilka nowych twarzy, no między innymi jakiś Ahmed z Tunezji, 69 overalla, czy prawy obrońca Costa z Portugalii. Przechodzimy do piątego sezonu, no i tutaj niestety wynik gorszy. Wisła Kraków tuż nad strefą spadkową, 14. miejsce, lokata niżej od swojego lokalnego rywala, czyli Cracovii, a mistrzem Polski został Lech Poznań. W top 5 najlepszych strzelców po raz kolejny nie ma żadnego zawodnika Wisły Kraków, a najlepszym strzelcem został, i tutaj delikatne zdziwienie, Wiktor Szywacz, 20 bramek. Double-double zaliczył Sergio Benito, 16 bramek, 11 asyst, no i barierę 10 goli przebił jeszcze Piotr Starzyński, który jest oceniony na 76 overalla i pytanie, czy jest jeszcze jakiś inny zawodnik? Nie, mamy tu jakiegoś Mangela 74, czy Slateriego 72, no ale to na ten moment tylko Starzyński jest złotą kartą. Sezon numer 6, no i na ten moment jest to najlepszy sezon, jeżeli chodzi o Wisłę Kraków w Ekstraklasie. Taka delikatna sinusoida, raz lepiej, raz gorzej, ale względem poprzedniego sezonu na pewno jest dużo, dużo lepiej. Mistrzem Polski znowu Lech Poznań. Tak prezentują się najlepsi strzelcy szóstego sezonu Ekstraklasy. Co ciekawe, tylko 21 bramek wystarczyło, aby nim zostać, także no jestem ciekaw, ile nasi zawodnicy strzelili. No i względem poprzedniego sezonu naprawdę mamy tutaj dużą dyspozycję, jak czołówka się nie zmienia, bo mamy Szywacza, Sergio Benito czy Piotra Starzyńskiego, no to on strzelił najwięcej bramek i tylko on jako jedyny przekroczył barierę 10 goli i też miał najwięcej asyst, także no na pewno Starzyński kluczowym zawodnikiem Wisły Kraków. Sezon siódmy i Wisła Kraków radzi sobie coraz, coraz lepiej. W zeszłym sezonie 10. miejsce, teraz miejsce siódme. W ogóle Termalica Bruk-Bet Nieciecza bardzo, bardzo wysoko. No do pierwszej trójki, jak widzimy, troszeczkę zabrakło, ale cieszy na pewno progres, a mistrzem Polski została Legia Warszawa, a nie Lech Poznań. Jeszcze zobaczmy, Kto spada do pierwszej ligi? Puszcza, Ruch i GKS Tychy. I w końcu mamy przedstawiciela Wisły Kraków w top 5 najlepszych strzelców Ekstraklasy, Sergio Benito, 26 goli, dało mu to czwarte miejsce. Do tych 26 bramek dołożył jeszcze 6 asyst. Tradycyjnie Piotr Starzyński, oceniony już na 79 overalla, poradził sobie całkiem dobrze. 14 bramek strzelonych, w dodatku 10 asyst, czyli double-double. Blisko tego był Wiktor Szywacz, ale zdobył o jedną bramkę i jak i jedną asystę mniej od Starzyńskiego, w sumie 13-9. Nie ukrywam, kąciki ust troszeczkę powędrowały mi do góry, no bo fajnie widzieć, że Wisła Kraków z sezonu na sezon robi naprawdę duży progres, a teraz mamy pierwszy medal na tym sejwie, brązowy. Miejmy nadzieję, że w końcu złoty do nas trafi, a tymczasem trafił on do Legii Warszawa, no ale też zobaczmy, że niewiele punktów zabrakło, aby te dwie największe marki w Polsce prześcignąć i zająć miejsce pierwsze. Do pierwszej ligi zaś spada Pogoń Szczecin, Widzew Łódź i ŁKS. No jak te dwa ostatnie kluby, w ogóle dwa kluby z Łodzi, to można było się spodziewać, no ale jednak Pogoń Szczecin to jest niemałe zaskoczenie. Mimo tak dobrego wyniku niestety w topce najlepszych strzelców nie było żadnego gracza Białej Gwiazdy. A najlepszym strzelcem Wisły Kraków w tym sezonie Wiktor Szywacz, 18 bramek, 5 asyst. Mamy nową twarz, Rasmus Wiedesheim Paul, 15 bramek, 10 asyst, double-double jak na napastniku to całkiem fajnie. I Piotr Starzyński, 26-letni, 80 overalla, 13 bramek, 7 asyst. Dziewiąty sezon, no i niestety Wisła Kraków poradziła sobie gorzej, nie było aż takiej dużej straty do trzeciego miejsca, czyli do lokaty, którą Biała Gwiazda zajęła w poprzednim sezonie, ale mimo wszystko, no summa summarum, piąte miejsce, dwie lokaty niżej. Zobaczmy, kto spada. Piast Gliwice, Arka Gdynia i Radomiak Radom spadają do pierwszej ligi. W topce najlepszych strzelców po raz kolejny nie było żadnego przedstawiciela Wisły Kraków. A jak tutaj widzimy, no niestety do europejskich pucharów Wisła nie zdołała się zakwalifikować. Najwięcej bramek, bo aż 21 strzelił Rasmus Wiedesheim Paul. Piękny wynik strzelecko-asystowy zaliczył również Piotr Starzyński, 16 bramek, 15 asyst. No i Wiktor Szywacz również bardzo fajnie, 16 goli, 10 asyst. Sezon 10, no i znów mamy tendencję spadkową, jeżeli chodzi o naszą Wisłę Kraków i boję się, że te trzecie miejsce to mógł być w cudzysłowie wypadek przy pracy. Mistrzem Polski Legia Warszawa, ta topka jakoś tak bardzo nie odbiega od rzeczywistości. Zobaczmy, kto spadł. Stal Mielec, Górnik Zabrze i Warta Poznań. Oczywiście w topce najlepszych strzelców nie ma żadnego zawodnika Wisły. A w samym zespole najwięcej bramek strzelił Piotr Starzyński wraz z Hubertem Sobolem, który w dodatku zaliczył jeszcze więcej asyst, czyli to można powiedzieć, że to on był najlepszym zawodnikiem Wisły Kraków. Ale widzę, że z klubu odszedł ten Szwed o bardzo ciężkim do wymówienia nazwisko oraz Sergio Benito, czyli dwóch napastników, którzy dla Wisły w ostatnich, można tak powiedzieć, w 10-9 latach strzelali najwięcej. Więc przez to może też ta gorsza dyspozycja Białej Gwiazdy. 11. sezon, znowu spadek względem poprzedniego sezonu, tym razem o jedną pozycję, Wisła Kraków 10. miejsce. Mistrzem Polski została Legia Warszawa, Zagłębie Lubin naprawdę wysoko, zresztą jak Puszcza Niepołomice. I to ona została najlepszym klubem z Małopolski w Polsce, a do pierwszej ligi spada Radomiak. Już nie spadł jakoś niedawno, kilka sezonów temu. Lechia oraz Sandecja Nowy Sącz. O proszę, ale drugim najlepszym strzelcem w Ekstraklasie okazał się być Hansen z Białej Gwiazdy. Nie kojarzę tego zawodnika, to zaraz zobaczymy, jak on wygląda w grze i jakie ma dokładnie statystyki. Wiktor Hansen, 70 overalla, 19 lat, do tych 29 bramek strzelił, zaliczył jeszcze 6 asyst, Szywacz tradycyjnie, który zresztą został kapitanem zespołu. Dobre wyniki, prawie double-double. No Starzyński jak na 80 overalla, to te liczby w ostatnich sezonach nie są jakieś najlepsze. Tutaj nie przebił ani 10 bramek, bariery 10 bramek, ani 10 asyst. 12. sezon, 9. miejsce i chyba Wisła Kraków tak tam się ustabilizowała na tym 9., 10. miejscu. No mówię tutaj o środku tabeli. Mistrzem Polski Śląsk Wrocław i Termalica Bruk-Bet Nieciecza. No bardzo szalona ta czołówka polskiej ekstraklasy, a do pierwszej ligi spada Cracovia, Stal Mielec oraz Górnik Łęczna. Wszystkie te kluby zdobyły po 32 punkty i sporo im zabrakło do utrzymania. W topce najlepszych strzelców Ekstraklasy nie ma zawodnika Wisły Kraków, ale zobaczcie, Cruz z Chojniczanki, królem strzelców, 32 bramki aż, no bardzo, bardzo ciekawy widok. A u nas najlepszym strzelcem Wiktor Hansen, 14 bramek, czyli zdecydowanie mniej niż w poprzednim sezonie. Szywacz również przebił barierę 10 bramek, no i to na tyle z jakichś fajnych wyczynów. No ten Piotr Starzyński strasznie słabo gra, jak na overall, który posiada. Po raz kolejny ani 10 bramek, czy 10 asyst. I tak się zastanawiałem, co może być przyczyną, że Wisła się nie rozwija, bo ona dosłownie się nie rozwija.
Nie ma tutaj żadnych nowych, porządnych graczy od kilku sezonów, którzy mieliby te chociażby 72, 73 overalla. To są wszystko te same twarze praktycznie, które widzimy od kilku sezonów. Sezon numer 13, Wisła Kraków na miejscu siódmym i to zobaczcie, jak było ciasno w górnej części tabeli między dziewiątym a trzecim miejscem, były tylko 3 punkty różnicy. Także gdyby troszeczkę w niektórych meczach lepiej by poszło, no to Wisła Kraków by nawet mogła zdobyć drugi raz w tej serii brązowy medal, srebrny medal, czyli drugie miejsce zajęła Wisła Płock. To jest bardzo ciekawe i Lech Poznań mistrzem Polski, Raków bardzo nisko, a do pierwszej ligi spada Widzew Łódź, chyba nie wiem, drugi czy trzeci raz w tym odcinku, Korona Kielce oraz Chojniczanka Chojnice. No i co ciekawe, królem strzelców polskiej ekstraklasy jest zawodnik z drużyny, która z tej ekstraklasy spada. Co więcej, król strzelców z poprzedniego sezonu, czyli Kruz z Chojniczanki, również znalazł się w top 5 najlepszych strzelców, także no bardzo ciekawie w tej naszej ekstraklasie tutaj się w tym sezonie podziało. A u nas najlepszym strzelcem Wiktor Hansen, 73 overalla, 21 lat, 21 bramek również oraz Bledar Hamza, zawodnik z Kosowa, już 30-letni, 13 bramek, no i Starzyński jak zwykle bardzo, bardzo średnie statystyki. Przedostatni sezon i oh my god, co tutaj się wydarzyło? Wisła Kraków, która w poprzednim sezonie przecież niewiele jej zabrakło nawet do trzeciego miejsca, do nawet zdobycia Mistrzostwa Polski. No dobra, z tym drugim to troszeczkę odjechałem, ale mimo wszystko, no ja bym się w życiu nie spodziewał, że wydaje się po ustabilizowaniu formy w Ekstraklasie Wisła Kraków zajmie przedostatnie miejsce, 5 punktów do 15 Piasta Gliwice brakowało Białej Gwieździe. No i ostatni sezon Wisła Kraków spędzi w pierwszej lidze. Oczywiście w topce najlepszych strzelców nie ma żadnego przedstawiciela Wisły Kraków, no bo jak żeby mogło być inaczej. Najwięcej bramek, bo 13 strzelił 31-letni Bledar Hamza z Kosowa oraz Wiktor Hansen, który no może nie to, że zachwycał formą, ale był taką ostoją w ataku w poprzednich dwóch bodajże sezonach. Tutaj też i najgorszy wynik. Starzyński oczywiście 32-letni po raz kolejny troszeczkę zawodzi, no ale mimo wszystko, no tragicznie. Wydaje mi się, że jest na całkiem podobnym poziomie względem poprzedniego sezonu, więc nie wiem skąd aż tak wielki spadek formy Wisły Kraków. No ale cóż, już wiemy, że w ciągu 15 sezonów Wisła Kraków nie zdobędzie Mistrzostwa Polski.
No ale w ramach kronikarskiego obowiązku pokażę wam ostatni 15. sezon. Ostatni 15. sezon i szczerze powiedziawszy byłem przekonany, że Wisła Kraków po spadku z Ekstraklasy od razu do niej wróci, albo przynajmniej zajmie miejsce dające baraże. Tak się nie wydarzyło, dopiero 11. miejsce, zresztą tutaj Cracovia również występuje, no mamy <laughs> kilka zespołów, które na ten moment są w Ekstraklasie, a do najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce bezpośrednio awansuje ŁKS Łódź i Podbeskidzie, ale zobaczmy, jak w tej czołówce było mało punktów. Górnik Łęczna czy Skra nawet miały jeszcze szansę na bezpośredni awans. Ale na pocieszenie najlepszym strzelcem pierwszej ligi był Hansen właśnie z Wisły Kraków. A mistrzem Polski chyba po raz drugi w tym odcinku Śląsk Wrocław, Lech Raków w czołówce, a do pierwszej ligi spada Puszcza, Zagłębie Lubin i Wisła Płock. Jak wiemy, najlepszym strzelcem Wiktor Hansen, który zresztą dobił już do złotej karty, 75 overalla, drugi najlepszy strzelec Bledar Hamza, 16 bramek i mi się wydaje tutaj, że tu jakiś delikatny bug się wkradł po aktualizacji moda, że kluby nie robią transferów, takie mamy wrażenie. No niestety ten odcinek być może nam się trochę popsuł, tak samo jak Piotr Starzyński przez wiek, bo już nie ma 80 overalla, ale i tak mam nadzieję, że wam się miło oglądało. Zostaw lajka i suba, bo być może jutro kolejny film.